Sponsorem programu Sicily.rent. Sponsorem programu Rapid Motocykle Poznań, dealer KTM i GasGas. Sponsorem programu jest JG Sport, dystrybutor Scott i Motorex. Sponsorem programu firma motopakiet.pl.
Torneremo al mare, di nuovo a nuotare, sotto l'acqua nessuno ci vede, toccare ti potrò. Na, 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 na. Torneremo al mare, a cercare l'amore, con il caldo le labbra lucenti, baciare ti potrò. Torneremo al mare.
Wracamy do głośne klimaty na Łeba Bike Week i czekamy na właśnie różne wrażenia i ten końcowa parada.
I dzisiaj opowiem Wam o BMW S1000RR oraz o wyjazdach na tor.
Motowizjonerów, dzień dobry. Obudziliśmy się tutaj blisko Łeba. Czeka na nas dzisiaj też taki intensywny dzień, ale zawsze wspominamy, że nasze wizyty nie są tylko i wyłącznie motocyklowe, bo na przykład oczywiście Królowa, nie dyskutujemy, jest Bober. Wczoraj tyle osoby robili zdjęcie do tego nietypowy model od firma Triumph, który się charakteryzuje na spełnienia kryteria od kategoria Bober, ale jeżeli macie okazję się pojawić tu blisko, polecamy tego Pałac Ciekocinko. <laughs> Mój polski jak zwykle da powód do <laughs> ironii, ale proszę mi wierzyć, że ja się staram cały czas i czasami nie wychodzi taki perfekcyjny, ale to jest ta Polska, którą kocham, lubię, zielona, więc czemu nie? I bardzo dużo obiekty restaurowane wspominają właśnie elementy od historii mieszane z taki potrzebne luksusu, więc za niedługo wracamy do głośne klimaty na Łeba Bike Week i czekamy na właśnie różne wrażenia i ten końcowa parada. Rzadko kiedy spotkacie waszego easybiker taki w kontakcie z naturą, ale Nie ukrywam, że <laughs> zobaczyć Bobber Bonneville od Triumpha na taki cichy pole to robi swoje wrażenie i ma swój urok, więc jeżeli ten test możemy to nazywać 1000 kilometrów, jutro będziemy w stanie potwierdzać nasze i tak pierwsze wrażenie, bo zawsze my traktujemy te recenzje, te testy jako bardzo subiektywne i postaramy się nie być papugi, które powtarzają to, co inni mówią. Więc jeszcze przed nami dużo <laughs> emocji, bo mimo że w moim wieku już powinno siedzieć z kołderka, jeszcze parada i potem dużo inne niespodzianki, bo tak wygląda jedno, powiedzmy, średniotypowy weekend od waszej Motowizjoner. Więc mam nadzieję, że to się spodoba i czekam, wspominam zawsze wasze też wideoblogi, podróżnice, bo naszą redakcja jest otwarta, więc czekamy, aż się pojawią kolejne, na pewno lepsi motowizjonerzy z lepszej polszczyzna, z lepszej technika filmowania i tak dalej. Ale i tak, aż do tej pory czuję się jedyny w swoim rodzaju. Takich ludzi lubimy. Luz, luz, luz. Okej, jedna kamera nie zdąży łapać wszystko to, co jest ekstrawaganckiego, ekscesywnego, ale lubimy taki właśnie, bo być motocyklista też tego oznacza. Więc następny rok już wiecie, zapisujecie te daty, bo <laughs> trzeba być na Bikes Week Łeba. Marcin i Grzegorz są organizatory i jak was znajdujemy na Instagram?
Nie, nie, co mamy pisać? Motozloty, panowie, motozloty. I macie te informacje już dla edycja 2025, więc za niedługo, już nie rozumiem, prawdziwa policja, sztuczna policja, Highway Patrol, ja też jestem policjant dzisiaj, karabinieri może będzie. I rozpoczyna ta parada około godzina 17, mamy szkocki korzeniec, więc jak ja kocham taki też auto, taki klimat. Dzisiaj dzień fiesta, dzień Bikes Week Łeba. Mam wrażenie, że parada rozpoczyna się stąd, więc Highway Patrol z angielskiej tablicy raczej nie, ale widzę go. A widzę, czuję. Ja mam radary zawsze łączone. Taka praca. <laughs> Czy zginie ona to leci? Tutaj złapiemy takie teksty bardzo ciekawe, które retransmitujemy na żywo w telewizji. Motocykl ma być brudny czy czysty przez parada? Czysty. Jedno słowo i wraca od razu wszystko chromowane. Wulkaneria. <laughs> Pozdrawiamy grupa, które często spotkamy przez Motoserce, taka inicjatywa, <laughs> której wspominamy. Ma taki celu zbierania krwi, ale nie tylko. O, Dio. Dai Vikingo! Pozdrowienia na nasze programu Motowizja.
Pozdrawiam wszystkich motocyklistów oczywiście.
Super kask, gratulacje.
Sponsorem programu Sicily.rent. Sponsorem programu Rapid Motocykle Poznań, dealer KTM i GasGas. Sponsorem programu jest JG Sport, dystrybutor Scott i Motorex. Sponsorem programu firma motopakiet.pl.
Podwójne mamacze. Na otwartą szczękę.
Jedna fajna para, możemy się wtrącać, pytamy, skąd panowie przyjechali na ten Łeba Week. Wyglądacie przede wszystkim kolorowo.
Z Łodzi, miasta Łodzi.
Łodzi obecna i Mariusz jest pan i żona chyba
Tak, to ja.
Nie ma właśnie, nie ma gdzie kupić, no Edyta, no.
Edyta. Edyta i Mariusz podróżują. Zobaczcie, każde szczegóły jest bardzo, bardzo, bardzo kreatywne, kolorowo, jak miałem, i nietuzinkowo. Viva la moto, viva Łeba Bikes Week. Have a good fun. <laughs> Goldwing oczywiście zawsze się dobrze prezentuje. My wspominamy, że rekord światowy Guinnessa od najdłuższej podróży na świecie ma kolega Argentyńczyk. Nie ma lipa, nic nie brakuje. Kolega Argentyńczyk, który wykonał 750 tysięcy kilometrów w ciągu 10 lat. Nasz kolega Scotti z Argentina, Scotto, Emilio, pozdrawiamy. Idziemy dalej szukać ciekawe elementy. O.
Dobrze, że ten raz jesteśmy gotowi z odpowiednimi mikrofonami, bo inaczej nic nie byłoby słychać. Zobaczcie, jaki ładny tyłek. Czy ja mówię o kobietę? Nie, mówię o taki piękny motocykl, który jest taki hermafrodita, trochę Volkswagen Garbus i trochę idziemy trochę kuriozować w motoryzację. No, nie mogę rozpoznać i nie możemy znaleźć właściciel, ale będziemy mu zapytać, jaki różny. Dziękuję, dziękuję, lubią naszą Italo Disco, popularna bardziej w Polsce niż u nas we Włoszech, ale czemu nie, czemu nie, wszystko robię kolor. Zobaczcie, zobaczcie, kiedy ktoś twierdzi, że motocykliści nie są <laughs> taki ogromna populacja, która się wyróżnia od reszta. Zobaczcie, ile osoby z entuzjazmu, z różne historie motocyklistkie, z różne pasje do różnych modeli, ale każdy dzisiaj tutaj jest, żeby dołączyć na jedno absolutnie, nazwiemy to też antywojna parada, bo te ludzi, które wyglądają groźne, sądzę, że są bardziej inteligentne niż te ludzi z krawat, które nie wyglądają groźne, ale groźne są. Więc tu powtarzamy, jest nasze wybrane Bober od Triumph, który bardzo dobrze się zachował, pomimo tego, że autostrada może nie jest ten typu segment, który bardziej lubi.
Cześć, nazywam się Eliza Młodzińska i dzisiaj opowiem Wam o BMW S1000RR oraz o wyjazdach na tor. Jeszcze miesiąc temu właśnie dokładnie tą BMW-ką jeździłam po Slovakia Ring oraz na torze w Brnie. To jest motocykl, który wchodzi w skład floty Motoride. Właśnie na tym motocyklu jeździłam na torze w Brnie oraz na Słowacji. Tu mamy tutaj litrowy silnik o mocy 210 koni mechanicznych, 195 kg wagi. W tym sezonie miałam okazję testować Panigale V2, Panigale V4, V4S, KTM Duke 990, Aprilia RSV 1100 Factory oraz Ducati Monster. Ten motocykl jest ostatni w sezonie, którym kończę testy. Ale nie oznacza to końca testowania dokładnie tego motocykla, ponieważ wyjeżdżamy jeszcze na tory do Hiszpanii oraz Portugalii. Muszę przyznać, że szukam dla siebie motocykla na przyszły rok. I bardzo możliwe, że to będzie właśnie ta BMK S1000RR. Jest to potwornie dynamiczny motocykl i tak naprawdę dopiero na torze możesz zweryfikować i poczuć jego moc. I tutaj apel do wszystkich właścicieli motocykli sportowych. Jeżeli myślicie, że fajnie się jeździ po mieście, to jesteście w ogromnym błędzie. Naprawdę zapraszam na tory. Opowiem Wam swoją historię. Na motocyklach jeżdżę właściwie od dziecka i myślałam, że naprawdę potrafię. Chociaż wyjazd 3 lata temu na tor w Aragonie, właśnie z grupą Motoride, wszystko zweryfikował. Śmiało, odważnie mówię, jadę. I okazało się, że nie potrafię trzymać pozycji, nie do końca potrafię wyczuć motocykl, nie potrafię cisnąć na wysokich obrotach. W tym roku na torach byłam 4 razy, pod okiem instruktorów i muszę przyznać, że w tym momencie czuję, że panuję nad tą maszyną, a moje czasy są coraz lepsze. Jeżeli zadajesz sobie pytanie, dla kogo są wyjazdy na tor, to Ci odpowiem, absolutnie dla każdego. Nieważne, czy Twój sprzęt jest w sportowych owiewkach, czy ma homologację, czy też nie.
Jeżeli chcesz poczuć naprawdę przypływ adrenaliny, nauczyć się jeździć na swoim motocyklu i przeżyć niesamowitą przygodę, zapraszam Cię na wyjazdy na tor z grupą Motoride. Sezon w Polsce motocyklowy dobiega końca, ale nie dla nas. Już w przyszłym tygodniu pakujemy motocykle i wyjeżdżamy do Portugalii. Następnie jest Hiszpania oraz mamy już dostępne przyszłoroczne wydarzenia. Wejdź na stronę i zapoznaj się z ofertą. Nieważne, czy na torze byłeś, czy dopiero będziesz, tam możesz czuć się bezpiecznie. Jesteś cały czas pod okiem instruktorów. Mamy 4 grupy A, B, C i D. Jeżeli zaczynasz swoją przygodę, zaczynasz od grupy D. Podczas Twojej jazdy instruktorzy cały czas są dla Ciebie dostępni. Natomiast jeżeli Twoja jazda jest bardziej zaawansowana, możesz być przydzielony do grupy wyższej C, B bądź A. Jesteśmy Racing Family. Naprawdę atmosfera jest bardzo przyjazna, każdy służy pomocą i wsparciem. Na koniec opowiem Wam istotną rzecz dotyczącą transportu motocykli. Motoride ma własną ciężarówkę i może Twój motocykl zabrać z Warszawy na tor, który wybierzesz. Mam nadzieję, że widzimy się na torze jeszcze w tym, a jeżeli nie, to w przyszłym roku.
Jeżeli przegapiłeś odcinek Motowizjoner i nie zdążyłeś na Motowizja i nawet na te 5-6 powtórki, nie ma problemu. Wszystko się da nadrobić. Wytypujesz Motowizjoner na YouTube i tam znajdujesz i robisz tak nazwane suba, lajkujesz, komentujesz pozytywne, bo the show must go on.